My, ludzie, przychodzimy na świat z wrodzoną ciekawością. Jeśli mi nie wierzycie, zasięgnijcie języka u wujka Google. Większość pytań, które zadajemy, zaczyna się od słowa dlaczego. Dlaczego niebo jest niebieskie? Dlaczego ptaki stoją na jednej nodze? Ponieważ w ten sposób łatwiej jeździ im się na wrotkach. Taki mały żart. Chcecie poznać odpowiedzi na najbardziej powszechne pytania? Zaczynamy! 1. Szykujcie się na okropne rozczarowanie. Flamingi rodzą się szare. Ich upierzenie zmienia kolor dopiero po pewnym czasie, a przyczyną jest naturalny różowy barwnik. Ptaki zdobywają go z pożywieniem, które składa się z niebiesko-zielonych alg i artemii, czyli krewetek solankowych. Pychota! 2. Każdy długopis Bic ma dwie małe dziurki, które mają za zadanie wyrównać ciśnienie. Dzięki temu tusz łatwiej przesuwa się do końcówki przyboru. 3. Ślimaki nie są tak bezbronne i urocze, jak może się wam wydawać. Czy ktoś w ogóle tak uważa? Te mięczaki mają od 1000 do 14 tysięcy małych, ostrych zębów. Auć! 4. Brytyjska firma Marmite, produkująca popularną pastę do smarowania z wyciągu drożdżowego, stworzyła specjalny turystyczny słoiczek, ponieważ ich artykuł był jednym z najczęściej konfiskowanych produktów, które wywozili ze sobą przez lotniska podróżni opuszczający Wielką Brytanię. 5. W Kanadzie za zakupy można legalnie płacić pieniędzmi z wizerunkiem Supermana. W 2015 roku wypuszczono do obiegu 350 tysięcy monet przedstawiających na awersie tego słynnego superbohatera. 6. Pewnie zauważyliście, że większość studzienek, tak jak ich pokrywy, jest okrągła. Po pierwsze, produkcja włazów o takim kształcie okazuje się łatwiejsza, a po drugie, sama pokrywa może ważyć nawet 113 kg. Okrągły format pomaga robotnikom drogowym przenoszenie włazów w inne miejsce. Spoiler! Oni po prostu toczą te ciężkie metalowe dyski. I na koniec, okrągłe studzienki są w stanie skutecznie oprzeć się kompresji skorupy ziemskiej. 7. Ułożenie kostki Rubika jest trudniejsze, niż moglibyście przypuszczać. Nawet wynalazcy uwielbianej zabawki Erno Rubikowi zajęło to aż miesiąc. Natomiast w czerwcu 2018 roku padł nowy rekord układania, który wynosi obecnie 4,22 sekundy. A ja wciąż męczę się ze swoją kostką. 8. Rok przestępny, w którym luty ma 29 dni, jest absolutnie niezbędny dla prawidłowo funkcjonującego kalendarza. Obieg wokół Słońca nie zajmuje naszej planecie dokładnie 365 dni, więc dodatkowy dzień stanowi swego rodzaju poprawkę do wcale nieidealnej ziemskiej orbity. 9. Kwadratowe arbuzy uprawiane w Japonii miały lepiej mieścić się w małych lodówkach i ułatwić układanie. Aby udało się zachować taki kształt, kwadratowe arbuzy zbiera się zanim dojrzeją, przez co są niejadalne. Możecie je jednak wykorzystać do dekoracji i na przykład ozdobić nimi kuchnię.
10. Aj, paski! Służą one tygrysom jako kamuflaż, dzięki czemu mogą skutecznie ukryć się przed innymi zwierzętami. Ale najciekawsze jest to, że te drapieżniki mają nie tylko pasiaste umaszczenie, ale również skórę. Co więcej, na świecie nie doszukamy się dwóch osobników o takich samych paskach. A zatem są one dla nich czymś takim, jak dla ludzi odciski palców. 11. W przeszłości kołnierzyki męskich koszul były odczepiane. Tym sposobem oszczędzano na praniu. W końcu to właśnie kołnierzyk jest częścią koszuli, która brudzi się najszybciej i najczęściej. 12. Zachody słońca na Marsie są niebieskie, co ma związek z tamtejszym powietrzem, a raczej z rozprzestrzeniającym się w nim malutkim pyłem. Rozmiar drobinek pozwala na skuteczniejsze przenikanie niebieskiego światła niż tego innych kolorów. Warto wspomnieć, że takie zjawisko pojawia się tylko tam, gdzie akurat widać słońce. Pozostała część nieba jest pomarańczowa lub żółta. 13. Czy słyszeliście kiedyś słowo footage w odniesieniu do filmowej techniki found footage? Chcąc poznać etymologię tego wyrazu, trzeba cofnąć się do wczesnych lat kinematografii, kiedy to filmy mierzono przy montażu w stopach z angielskiego feet. 14. Niebo jest niebieskie, ponieważ ten kolor przemieszcza się w mniejszych, krótszych falach. W efekcie rozprasza się dookoła bardziej niż światła innego koloru, a wy tym samym możecie podziwiać błękit bezchmurnego nieba. 15. Stek z arbuza? Nie ma problemu. A przy okazji, skąd w ogóle ostatnio wzięła się ta moda na arbuzy? W każdym razie podczas pieczenia tego pysznego owocu wyparowuje z niego większość wody, a miąższ przybiera diametralnie inną postać. W efekcie zaczyna przypominać surową rybę, a nawet kawałek mięsa. Są różne sposoby przyrządzania arbuza i w zależności od tego, który wybierzecie, uzyskanie pożądanego rezultatu może zająć Wam od kilku minut do nawet kilku godzin. Czy ugotowaliście kiedykolwiek coś bardzo dziwnego? Podzielcie się swoimi osiągnięciami w komentarzach. Śmiało! 16. Ptaki podnoszą jedną nogę w górę, ponieważ w ten sposób się ogrzewają, kiedy na dworze jest chłodno. Dzięki temu obniżają o połowę ilość ciepła, które straciłyby przez nieopierzoną nogę. 17. Żaba lamparcia jest chyba najstraszniejszym stworzeniem, o jakim w życiu słyszałem. Ten płaz połyka swoje ofiary za pomocą oczu. Potrafi wcisnąć gałki oczne głęboko do wewnątrz, aż do otworu gębowego, co pomaga mu przy przełykaniu. Fuj! A tak na marginesie, tę metodę stosują też inne gatunki żab i ropuch. Coś mi się wydaje, że mój szwagier też tak potrafi. 18. Chmury wyglądają na lekkie i puszyste, ale w rzeczywistości są zupełnie inne. Naukowcy odkryli, że jeden obłok może ważyć ponad 450 tysięcy kilogramów. Doszli do takiego wniosku po obliczeniu gęstości wody z danej chmury i pomnożeniu wyniku przez jej objętość. Podejrzewam, że od teraz, zanim staniecie pod chmurką, dwa razy się zastanowicie, co?
19. W Singapurze znajdziecie najwyższy na świecie automat, gdzie można kupić samochód. Ta niezwykła 15-piętrowa maszyna jest wypełniona luksusowymi używanymi autami. Na parterze znajduje się ekran dotykowy, pozwalający przeglądać ofertę. Kiedy wybierzecie któryś z samochodów, pojawi się on w przeciągu zaledwie kilku minut. Po dokonaniu zakupu możecie zdecydować się na opcję dostawy lub bezpośredniego odbioru przy automacie. 20. Jest takie jedno pytanie, które bardzo nurtuje ludzi. Dlaczego mój kot boi się ogórków? Cóż, po pierwsze koty są bardzo ostrożne i czujne, więc kiedy ogórek się do nich zakrada, wiadomo, że będą zaniepokojone. A po drugie, koty ponoć instynktownie kojarzą te warzywa z wężami. Nic dziwnego, mają przecież wydłużony kształt i zielony kolor. Tylko pamiętajcie, żeby pod żadnym pozorem nie straszyć swoich pupili ogórkami. To bardzo stresuje zwierzaka. Po prostu bądźcie mili. 21. Jeśli wybieracie się w podróż na Antarktydę, nie będziecie mogli zabrać ze sobą psa. Od kwietnia 1994 roku psom zakazuje się wstępu na ten kontynent, ponieważ mogą zarazić foki chorobami, na które te stworzenia nie są odporne. 22. W czasie snu nie kichacie, dlatego że wówczas wasz mózg najzwyczajniej w świecie wyłącza ten odruch. 23. Nauka nie potrafi wyjaśnić, dlaczego ludzie ziewają, ale może chodzić o specjalny mechanizm, który pomaga schłodzić mózg. Nadal pozostaje jednak tajemnicą, czemu ziewanie jest zaraźliwe. 24. Mózg to najbardziej tłusty organ w ludzkim organizmie. Składa się z tłuszczu w około 60%. A tak nawiasem mówiąc, kiedy nie śpicie, produkuje ponad 23 waty mocy. 25. Od lat 20. do lat 70. XX wieku sklepy obuwnicze w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Kanadzie, Niemczech, Szwajcarii i RPA wykorzystywały rentgen do mierzenia rozmiaru stóp. Dopiero w drugiej połowie zeszłego stulecia okazało się, jak bardzo niebezpieczne jest promieniowanie i zaprzestano tej praktyki. 26. Bardzo silne trzęsienia Ziemi mogą skrócić dzień, ponieważ przesuwają obrót ziemskiej osi. Przykładowo w 2011 roku wstrząsy w Japonii skróciły dzień o 1,8 mikrosekundy. Natomiast niszczycielska katastrofa na Sumatrze w 2004 roku kosztowała nas 6,8 mikrosekundy. Cóż, chyba straciliśmy tutaj za dużo czasu, więc szybko przejdźmy dalej. 27. Żółty to najłatwiejszy do zauważenia kolor, nawet w ciemności. Właśnie dlatego taksówki oraz szkolne autobusy w Ameryce najczęściej występują właśnie w tym odcieniu. 28. Wieża Eiffla nie jest zupełnie prosta. Okazuje się, że cała konstrukcja przechyla się lekko od słońca, ponieważ materiał, z którego jest wykonana, rozgrzewa się i rozszerza. W efekcie słynny paryski obiekt może przesunąć się nawet o 18 centymetrów.
29. Pewnie zabrzmi to niewiarygodnie, ale mruczenie kota zaczyna się w jego głowie. Mózg wysyła odpowiednie sygnały do mięśni krtani zwierzęcia i zaczynają one wibrować z częstotliwością od 25 do aż 150 drgań na sekundę. A jeśli zastanawiacie się, dlaczego koty mruczą, to cóż, jest wiele powodów. Robią to, kiedy są szczęśliwe, podczas samoleczenia, a nawet w momencie, gdy czują się przestraszone lub zagrożone. 30. Mrówki mogą być znacznie bardziej społecznymi istotami niż sądzicie. Czasami ich kolonie się łączą i tworzą superkolonie. W Japonii znajdziecie skupisko, gdzie żyje ponad 306 milionów robotnic i prawie milion królowych. A to jeszcze nie wszystko. Niekiedy nawet superkolonie zwierają szeregi i przemieniają się w, dokładnie tak, megakolonie. Jedna z nich obejmuje zasięgiem aż 3 kontynenty: zachodnie wybrzeże Japonii, Kalifornię i wybrzeże europejskich krajów śródziemnomorskich. Ta gigantyczna mrówcza społeczność, na którą składają się miliardy osobników, jest największym skupiskiem fauny na świecie. 31. Nie zakładajcie, że podróż światła z prędkością światła zawsze jest taka szybka. Najwolniejsze światło, jakie odnotowano, poruszało się z prędkością 61 km na godzinę. Miało to miejsce, kiedy przemierzało bardzo zimny gaz atomowy. Myślę, że na tym dziś poprzestaniemy. Kiedy zaczynam mówić o gazach, raczej powinienem jak najszybciej skończyć, więc... Jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. A tu macie inne propozycje, które na pewno wam się spodobają. Wystarczy, że klikniecie jedną z nich. I pamiętajcie, pozostańcie po jasnej stronie życia.